Świata, no i przypomnijmy, to jest mistrz świata aktualny. sto trzydzieści siedem metrów, musiałby skoczyć sto trzydzieści osiem, aby wyprzedzić Piotra Żyłę. Markus Eisenbichler wysoko nad zeskokiem. Dobry skok to będzie, ładny skok, piękny skok i chyba poprowadzenie w konkursie. Widzą Państwo, te gesty mówią wszystko. Nie zmarnował tej szansy, nie zmarnował okazji. Wiatr był pod narty, będzie miał odjęte cztery punkty, ale proszę zobaczyć na odległość.
Do tego sezonu Niemiec wygrał tylko jedne zawody rangi Pucharu Świata i było to tutaj właśnie w Planicy. <clears throat> Aktualny rekordzista Niemiec, dwieście czterdzieści osiem metrów. Już Eisenbichler w powietrzu bardzo wysoko nad zeskokiem i to będzie daleki skok, daleko poza punktem oznaczającym rozmiar tej skoczni. Pewnie wylądował. Eisenbichler jest w rewelacyjnej formie. Stefan Horngacher po raz kolejny ma powody do radości. dwieście czterdzieści siedem metrów, zaledwie metry krócej od własnego rekordu życiowego, będącego zarazem rekordem Niemiec. Jakże regularnie.
Markus Eisenbichler. Bohater Mistrzostw Świata niedawnych. Też będzie daleki, bardzo daleki, bardzo, bardzo, bardzo daleki lot Markusa Eisenbichlera bez podpórki.
Ustany!
No i to jest czyżby nowy rekord skoczni. Za chwilę zobaczymy, około dwieście pięćdziesiąt chyba metrowa odległość, dwieście czterdzieści osiem metrów.
Nie, wyrównał swoją życiówkę.
Wyrównał swój rekord życiowy. Niesamowity lot Eisenbichlera. No oczywiście lądowanie już.
Richtwert hernehmen. Markus Eisenbichler, persönliche Bestweite, zweihundertdreiundvierzig Meter.
Ja, schaut auch wieder gut aus.
Naja.
Boah, das schaut sehr gut aus.
Ei, der geht dahin, der geht dahin!
Boah, boah. Das war wieder sowas, wieder über zweihundertvierzig.
Hau!
<laughs>
Haha! Er hat sich ans Gerät gewöhnt, würde ich mal sagen.
Ja. Ja. Letzte Woche in Vikersund gar nicht zurechtgekommen.
Und jetzt hat er den Rekord noch.